Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to pierwsza prezentacja mapy na moim kanale w sumie. I nie wiem, czy nie ostatnia, ale po prostu ta mapa mi się tak spodobała, że no muszę z niej coś nagrać e, i wam ją pokazać, po prostu zaprezentować. A mianowicie znajdujemy się na mapie Krajów i Łaźniki, mam nadzieję, że dobrze odmieniłem, e, od Leo Leo i naprawdę mapa jest sztos, ale to wam dzisiaj postaram się zaprezentować. No wiadomo, mapa jest cztery na cztery, więc no wszystkiego wam nie pokażę, ale mam nadzieję, że zachęcę was do włączenia jeszcze Farminga dwadzieścia dwa i sobie właśnie pogrania na niej, bo jest warto. Ja, ja rzadko wracam do starych farmingów, a tu wróciłem, bo jest warto. Możecie zostawić jakiś komentarz, yy, co myślicie o mapce i tak dalej, łapikę, subskrybera i tak dalej. Sami dobrze wiecie co i jak. Yy, mam opis przetłumaczony tutaj. Mapa stanowi autentyczne odwzorowanie prawdziwej wsi, Krajów i Łaźniki oraz ich okolic ze wszystkimi szczegółami. I tutaj no muszę przyznać, że odwzorowanie tych szczegółów, jak widzicie, jest naprawdę piękne. Ma ona taki no, swój fajny klimacik. E, możecie mnie teraz wybić z błędu. Chyba to jest Dolnośląskie? E, coś, coś koło tego, bo ten klimacik tak właśnie mi się kojarzy. No, głupie krzaki wszędzie, nie? Jakby macie każdy centymetr tej mapy, przynajmniej w wiosce, odwzorowany. E, też za co chciałbym pochwalić już tak na samym wstępie, to optymalizacja. Bo no ja mam dość średniego kompa i na przykład już y, na większych mapkach, y, tych dwa na dwa, y, siedziały problemy, a tu myślałem, że sobie zbytnio nie pogram, aczkolwiek wbijam i naprawdę z F P S-ami jest dobrze, mam pięćdziesiąt F P S-ów na mapie cztery na cztery. Fakt, że na razie no bez maszyn, ale nie jest źle, więc jak na mój, jak na mojego kompa naprawdę fajnie to chodzi. Yy, co by wam jeszcze tutaj pobiegać? No nie wiem, zbytnio ja na mapach się prezentowaniu nie znam, jak widzicie. No klimacik jest naprawdę bardzo fajny. Tego nie mogę powiedzieć. O, tutaj nawet te drogi mają jakiś taki inny klimat, co nie? Bo jest, jest to duża mapa, są duże pola, są małe, są średnie, ale no większość jest takich walniejszych pól. Ale na tych polach się nie zdaje tak pusto, co nie? One nie są kwadratowe od linijki, wszystkie porobione i tak dalej. O, tu naprawdę jakieś wielkie pole jest. E, więc nie będą się tak fajnie nudzić. Te miedze, te foliarze tutaj pomalowane, no naprawdę sztos to wygląda. E, włączymy sobie chudy, bo chcę pobiec do, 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 do następnej wioski. Tylko czekajcie, jak to się włączało. O, tutaj. E, włączymy sobie mapkę. I chcę polecieć... O, dobra, tu byliśmy. E, tylko jeszcze <laughs> niestety nie odróżniam, która mapa to... A tu mamy Krajów, dobra. Dobra, dobra, to to jest Krajów, a Łaźniki chyba są... E, jak tam pobiegniemy. Tak mi się coś zdaje. E, optymalizacja no właśnie jest bardzo git, moim zdaniem. Też wypełnienie jest bardzo fajne tej mapy. I czekajcie teraz tu, czy...
Chyba tu prosto. E, wypełnienie też jest git. Ja wam bardziej wioski pokazuję, no bo tutaj na polach to, to bez sensu latać po tych polach. Lepiej pokazać wioskę. E, no też, no tak jak mówię, no to jest mapa cztery na cztery, więc ja całej jej nie pokażę, na pewno. Tu mamy P G R, też bardzo fajny i on jest grywalny z tego co wiem, bo na przykład możemy go sobie kupić i chyba to jest właśnie obora, tak jak testowałem poza odcinkiem. Już nie będę teraz kupywał, ale no ten P G R jest grywalny, więc możecie sobie pograć na gospodarstwie, na P G R, że możecie swoje gospy wybudować. Ale naprawdę mapa jest fajna pod tym względem, że na przykład głupie, głupie to, że te budynki tutaj są. Możecie sobie grać jakiś roleplay czy coś, postawić, że tu jest, macie P G R, przyjeżdżacie, na przykład ku-, ku-, kiszonkę sprzedawać czy coś, kupywać, co nie. Fajnie, fajnie można to sobie zrobić, jak ktoś gra fabularnie. E, tu mamy biogazownię. No biogazownia, nie wiem czy jest odwzorowana z Reala. Akurat biogazownia mi się tak średnio podoba. E, w sensie no jest taka nowoczesna bardzo. No w sumie co, co oczekiwać, no starych biogazowni, starą biogazownię ciężko, ciężko zrobić, bo to nie było kiedyś popularne. Więc, więc... Nie, no nie jest źle. Aczkolwiek no są rzeczy na tej mapie, które mi się bardziej podobają. O, na przykład właśnie jakieś takie głupie zakątki, zjazdy, naprawdę moim zdaniem ma to klimat. No wiem, że ja się nad tym strasznie tutaj rozwodzę, ale, ale naprawdę mi się to podoba. Tu jakieś mamy chyba badelarzy, jakieś właśnie wiatki stoją, nie wiatki, tylko te szklarnie. No ja lubię takie smaczki na mapach, mi to powoduje radość, yy, i chce się grać. E, to jakieś gospodarstwo, wiecie, takie sztuczne. No ja lubię coś takiego, bo na przykład pod serię, jak sobie robię jakieś roleplaye, to mam gdzie już skąd kupić trzydziestkę, skąd przy, przyjechać, czy gdzie jechać do kombajnisty, nie? Bo sobie postawię na, tej, na takim gospodarstwie i już ono jest gotowe. E, też fajne jest to, że po mapie jak biegałem, to <laughs> gdzieś stoją jakieś maszynki. E, w sumie głównie to autosanki spotykałem, więc, więc, y, no autosanek od groma jest na tej mapie. Dobra, tu P G R mamy, ale ja chcę przebiec się tu po wiosce. O, to są właśnie łaźniki. No kurde, no nie powiecie mi, że na przykład tak jak tutaj, no to jest taki giga klimat. E, nie chcę nic mówić, ale moim zdaniem ta mapa pokonała Szpakowo, nie? Jakby Szpakowo mi się bardzo podobało pod względem budynków i tak dalej, ale ta mapa pokonała Szpakowo. Jest taka bardziej pełniejsza, tak mi się przynajmniej zdaje. Eee, nie macie takiej pustki, bo na Szpakowie jak wyjedziecie w te puste tereny, to macie tak, że wiecie, że te budynki, jest tylko jedna wioska i jest tak pusto. A tutaj masz fajnie, bo macie kilka wiosek, zanim z jednej wioski do drugiej pojedziecie, to troszkę potrwa. No i te przyczepki, no jest giga klimat. Jestem podjarany tą mapką.
Mm, mam nadzieję, że mnie nie zhejtujecie za, za pokaz tej mapki, no ale ja nie jestem właśnie e, żadnym profesjonalnym oceniatorem gier, tych e, mapek, tylko po prostu chciałem wam pokazać. Ojej, ja. Pięknie to jest. O, czekajcie, jak już tu jesteśmy, to wam pokażę, co mi się podoba. Na przykład tu jest chyba skup. Podchodzicie, zdejmujecie głupią blachę. Moim zdaniem to jest, wiem, że to jest łatwe do zrobienia, ale to jest taki fajny klimacik, że ja w szoku, nie? Tu, o, znowu autosanek, autosanek. No naprawdę, skupy, to wszystko jest bardzo sztos porobione. To jakieś, mm, piękne, piękne, piękne. Klimacik jest fajny. Eee, ale dobra, może bez takiego bezsensownego latania poczytamy sobie dalej opis. <clears throat> Na mapie znajduje się pięć grywalnych farm. Krajów się... Dobra, witam was po cięciu. Znalazłem i kupiłem już wszystkie gospodarstwa i będę wam je teraz pokazywał. E, zaczynamy od landu dwieście pięćdziesiąt, czyli Łaźniki osiem. Gospodarstwo jest zdecydowanie najmniejsze, nie ma tu żadnych zwierząt, jest e, odpowiedni dla osób zaczynających od zera. Małe maszyny świetnie nadadzą się do zabawy, nie jest tak ciasno, co daje możliwość rozbudowy. P G R Łaźniki, pole dwadzieścia... A, to już ta następna gospodarka. No i tutaj naprawdę nie ma jakichś zwierząt. Tutaj szczerze wam powiem, no to taki Władimirec trzydzieści, coś takiego by mi pasowało. Ale no, no jak ktoś by chciał oborę postawić, to tutaj w sumie może, może się rozbudowywać. Ciekawe, czy to można pousuwać. Ale jest chyba ten mod do dwudziestej dwójki, że można pousuwać sobie te obiekty, więc, więc naprawdę gospodarka taka mała, fajna. No mi się akurat, znaczy chociaż w sumie troszeczkę mi się podoba, tylko ja bym sobie musiał ją przedrutować, żeby jakieś zwierzątka były, bo ja nie lubię bez zwierzątek grać w farminga. E, ale no są jakieś fajne smaczki, o diaksa możemy sobie podnieść. No fajne rzeczy są fajne tutaj, nie powiem. Ładnie to wygląda. Możemy gdzieś tu wejść może? Nie, nie możemy. Chyba. A tu z tej strony? Nie. E, więc tylko brama się otwiera. Mister Adamo piętnaście będzie zadowolony. Oczywiście e, no offense, <laughs> bardzo lubię M S T. No nic się nie otwiera. Nie da rady. Tutaj bramka urwana. No to taka gospodarka chyba, że do kupienia i wiecie, do, po, do połatania. Dobra, następne co sobie zrobimy, no to ten P G R już widzieliście. To jest kolejne gospodarstwo. E, tylko przeczytam właśnie opis. Ale na tym P G R-ze fajnie można by było sobie pograć na jakieś multi, bo tak na single grać to raczej ciężko by było. Chyba że ktoś lubi na courseplayu i tak dalej. E, Państwowe gospodarstwo P G R Łaźniki, pole dwieście pięćdziesiąt jeden, land w sumie dwieście pięćdziesiąt jeden, nie pole. E, Państwowe gospodarstwo rolne P G R dysponuje dużą powierzchnią do przechowywania zboża w halach. Do dziś posiada oborę, chlew i mały kurnik, a także warsztat, oborę i silos na kiszonkę. E, to czekajcie, bo oborę to ja znalazłem, ale chlew? Kupimy sobie. A, kupiony już mam. Chlewu, chlewu nie znalazłem, bo obora jest tutaj, widzowie, mogę wam pokazać. Wyjdziemy sobie.
I o, macie... Obora jest tu, możemy sobie w sumie nawet ku-, kilka krówek kupić. Kup. Eee, obora jest tu. A to czekajcie, to może będzie chlewnia. Nie. No gdzieś musi być ten trigger od, od zwierząt. Jak, jak jest ten. Można otworzyć. No nie wiem, nie zdaje mi się, żeby to była chlewnia. Chociaż z drugiej strony by pasowało. <laughs> Czekaj, może to? O, to mamy chlewnię. Dobra, to już git. Ogólnie chyba jest pod Manure System dostosowana ta mapa z tego co widzę. Więc fajnie. A, jo, patrzcie. No kurde, no fajnie to jest porobione. Nawet taki głupi P G R jest fajnie wzorowany. To jakieś tablice. Nie, no fajnie, fajnie. Można naprawdę by było ciekawe rzeczy na tej mapie porobić. Tu mamy pewnie warsztat. Tak. Yy, mały, mały kurnik gdzieś jeszcze jest. No nie wiem, to, to reszta tych budynków to mniejsza, ale mały kurnik to... Gdzie będzie kurnik? Mhm. No już... A może tu? Nie. To nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Tu jakieś też fajne budyneczki. Nie no, mapka jest sztosik. To, to, to nie, nie można i tego odmówić. Eee, gdzie kurnik jest? Nie wiem, <laughs> musicie znaleźć sami. Ciężko, ciężko mi powiedzieć. Nie widzę tutaj. Pewnie gdzieś tutaj. Mały kurnik, no to raczej myślę, że to mały kurnik, a nie jakaś hala yy, dowalona. Ale dobra, idziemy sobie dalej. Yy, co mamy jeszcze? Krajów dwadzieścia sześć. Pole dwieście pięćdziesiąt trzy. Czekajcie, dwieście pięćdziesiąt trzy to jest... Aha, dobra. Łączę sobie chudy. dwieście pięćdziesiąt trzy. Lecimy tam. E, chcę wam te gospodarstwo po kolei pokazać, żebyście też je poznajdywali, bo ja teraz <laughs> siedziałem z dobre dziesięć minut i się zastanawiałem, co gdzie jest. Ale no, minus tego, że właśnie takie duże gos-, znaczy taka duża mapa jest to, że ciężko się w niej na początku odnaleźć. Myślałem, że to może będzie nasze gospodarstwo, ale nie. E, o, to mamy kolejne i to jest ogólnie test, na którym są maszyny. To już jest trochę fajniejsze, ale zo-, przeczytamy sobie, co pisze o nich Leo Leo. E, pole, naprawdę to jest to? dwieście pięćdziesiąt trzy? Tak. Pole krajów dwadzieścia sześć, pole dwieście pięćdziesiąt trzy. Przeznaczony jest do maszyn średniej wielkości. Posiada mały silos zbożowy, stodoła wraz z budynkiem gospodarczym, w którym możemy trzymać maszyny i kilka krów. I tutaj po tej gospodarce przyznam wam się, że latałem sobie wcześniej. E, i wiem, że krówki są tutaj.
Tu gdzieś ten trigger był. E, czekajcie, może tu? Nie, wiem, że na pewno tam się po pojawiają, tylko mam kupione, więc powinienem mógł skupić. Czemu nie mogę kupić? O, widzicie? Mam, e, w sumie mogę kupić. O, znowu się będzie zapisywać. Taki poplątany ten odcineczek delikatnie, ale no coś innego na kanale. Mam nadzieję, że wam się spodoba, że mnie nie zwyzywacie, że, żebym <laughs> więcej tego nie robił. E, może też jak kiedyś będę je znowu nagrywał, to będzie lepiej. Pokazują się tylko dwie krówki, no ale to nie ma co się dziwić, po prostu małe pomieszczenie jest, więcej nam się nie pokaże. E, tu mamy jakieś stodołki, nie stodołki. No fajnie, fajnie, tu jest taki... O, tu przejścia są. Tu na chlewy można wejść, patrzcie, takie szczegóły, że tu coś porozwalane, podrutowane, no giga fajnie. Tu mamy garażyk. A to raczej ciągnikiem to ja tu nie wjadę. E, jakieś duperele smar- do smarowania, do czyszczenia. Kombinerki, no naprawdę fajnie. Akurat mapa jest o szczegóły zadbana fajnie. Tu chyba ten silos zbożowy. E, taki typowy właśnie pegierowski. Mi się kojarzy to właśnie, że to jakieś dolnośląski będzie ta mapa. Chyba tak z tego co ogarniam to, to właśnie jest. E, o właśnie. Nie no fajnie, fajnie to wygląda. Silosy, tu jakaś wiatka. Tu mamy jakieś zwierzęta? Chyba nie. O, kuchnia jest normalnie, możemy gotować. <laughs> Nie no, na tej mapie taki roleplay można odegrać. E, zresztą niedługo zobaczycie, jak mi się uda to, co chcę zrobić. O, o, domek, do domku nie można wejść, ale no już nie oczekujmy za wiele. No, nie można wejść. Ale mapka jest fajna, tu jakiegoś pieseła chyba mamy. Jo. E, no, mi się na przykład to gospodarstwo bardziej podoba niż te poprzednie. Aczkolwiek może sobie wybuduję sam na niej, zobaczę jeszcze, się okaże. Dobra, lecimy do następnego. Ty, a to nie jest gołębnik? Jeszcze tak B T W? Wygląda trochę jak gołębnik. Ale może i nie. Yy... Dobra, to było. Krajów siedem C, pole dwieście pięćdziesiąt dwa, czyli to gdzieś będzie tutaj, tak? Nie, będzie. To najpierw przeskoczymy sobie, polecimy sobie na dwieście pięćdziesiąt cztery, bo to mamy blisko. To jest... O, tu, tu, tu. Gdzieś na górce. No to wioska ma taki fajny. Mm. Brzmi to jak recenzja płacona, nie, po prostu mapa mi się giga spodobała. Mamy kolejny, dwieście pięćdziesiąt cztery, tak? Dobrze pamiętam. Tak, yy, i mamy tutaj Krajów trzydzieści jeden, pole dwieście, dwieście pięćdziesiąt cztery. Gospodarstwo ciasne na mniejsze maszyny, ale średniej wielkości ciągniki też się zmieszczą. Posiada miejsce dla świń i kurczaków, silos na poddaszu, stodołę, garaż oraz kilka szop i łóżek.
O, kilka łóżek. Możecie sobie jaką babę zaprosić. <laughs> Eee, kuratorium w Krajowie. <laughs> Co? Dobre, dobre. Można to otworzyć? Można, co by nie... A, tu mamy chyba warsztat klasycznie. Domek fajny. Tu fajna zabudowa jest, bo widzicie, dom jest połączony od razu z chlewnią, tak jakby. Z jakimś... O, zmieszczę się ja? Trochę mi się przytyło. E, tu mamy właśnie świnki. Z tego, no, drabinę można ruszyć. O cie... A tego to nie widziałem. Jak... O kurcze. Patrzcie to. Normalnie tu jest... Ej, nie, no giga fajnie to wygląda. Mamy tu taki jakby... Znaczy, no nie jakby, no mamy po prostu skład na zboże, spichlerz. Ej, no giga fajnie. Kurde, klimat fest. Tu możemy sokienko. Joj, joj. E, czekajcie. Zamknij bramę. A czy mogę jakoś tu żmijkę wyciągnąć? Zaraz się okaże. Zejdziemy sobie. Mm, ale ogólnie no tu, tu chyba świnki są. Z tego co rozumiem. Tylko jak je kupić? Gdzie jest tu trigger? Tędy też mogę wejść? A nie, tu też. A po co to? W sumie tego to trochę nie rozumiem. Taka jakby kąciapa, no ale w farmingu to niegrywalne. No ale jak ktoś sobie odwzorowił, no to dobra, może być. Tutaj jakaś taka malutka wiatka. Ciekawe, gdzie się oborni... O, tu jak u Jarka Ogarka normalnie, ty. Poklejony dziesięć shop. Oj, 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 oj. Tu się coś rozpada, tam pustaków poukładane. No jak, jak dywan na płocie wisi. Ej, niech pierwszy rzuci kamieniem, który nigdy takiego dywanu u siebie, czy tam u babci nie miał, bo no, kurczę, kiedyś to klasyka była. Luks. No tutaj też jakaś wiatka. Pewnie obornik będzie gdzieś się respił. Rozłóż duchawę. O, właśnie o to mi chodzi. Nie no. Piękne to jest, piękne. Tylko teraz jeszcze bym się chciał dowiedzieć, jak ja mogę kupić świnki. <laughs> Bo to w sumie by mi się przydało. I wam pewnie też. Gdzieś tu pewnie trigger musi być. Tu nie. Tu nie można wyjść? Ho, nie wiem. Tego triggera trzeba było poszukać. I w sumie jestem ciekawy, czy o porządek się musi odpływać w środku. Czy musimy to nosić? O, tu jest okno ze zwierzętami. Więc git. Kupimy sobie w sumie. Jak zawsze, kup.
I zobaczmy, jak to wygląda. Kurde, jakie, jakie ciemne te świnie, bo nie chcę bana. Nie, no fajnie, fajnie. Eee, klimatycznie fajne gospo, aczkolwiek dla mnie na przykład trochę przymaławe aż, za bardzo bieda. Chociaż właśnie też, jak ktoś jak chce na jakąś siątkę czy coś pograć, no to myślę, że fajne. E, pole dwieście pięćdziesiąt trzy krajów to było. E, dwieście pięćdziesiąt trzy mieliśmy. No i teraz lecimy krajów siedem C chyba, tak? Czy coś ominąłem? Nie, dobrze, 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 dobrze. Lecimy do dwieście pięćdziesiąt dwa teraz. Bo aż musiałem, aż laga, aż laga dostałem. Yy, mózgu oczywiście, bo tu w grze nie laguje. <laughs> Tylko gdzie te gospo jest? Wy mi powiedzcie, drodzy parafianie, drodzy parafianinowie. Da się jakoś przybliżyć tą mapkę? A, taką. Wiecie. To jest gospodarka? Ja myślałem, że to skup. To jest... Cześć, to jest gospodarstwo? Nie, to. Ja myślałem, że to skup. No ja byłem święcie przekonany, że to skup taki wielki. Nie no, gospodarstwo dwieście pięćdziesiąt. A, no i tu jest suszarnia ogólnie. Jest yy, wgrany system suszenia. No to już taka typowa duża gospa. Pod jakieś John Deere, Fendery i tak dalej. Fajne, nie powiem, że nie. Aczkolwiek ja takich dużych gosp nie lubię. No fajne, że jest taki, trochę widać, że pegierowskie, pegierowski styl pomieszany, wiecie, z nowoczesnością. Tu szumi. Jakieś biny, nie biny. Nie, no fajnie, fajnie. To akurat fajna gospa, no ale to ktoś jak lubi na już takich giga dużych maszynach grać, bo tutaj no mniejszymi to będzie to wyglądać dziwnie. Chyba że ktoś sobie zrobi P G R też tutaj, bo też taka opcja jest. Ale przeczytamy sobie, co o tym pisze autor. Wielko, wielkopowierzchniowe gospodarstwo rolne z dużą halą z warsztatem, ogromnymi silosami, zmodernizowaną stodołą i suszarnią kukurydzy. Równy teren tuż za płotem z pewnością ułatwi ci rozbudowę tego, jak i już sporego gospodarstwa. No. No i w sumie chyba wszystkie mamy gospodarki. Mam nadzieję, że nie pominąłem. E, teraz weźmiemy sobie Ursuska. Kupimy jakieś pole i jeszcze przeczytam resztę opisu wam tutaj. Ale aż się cieszę, że wróciłem na chwilę sobie do tej dwudziestej dwójki. Patrzcie, jak wygląda, kurde, no masakra, fajne, fajne. Fajnie, fajnie to wygląda naprawdę.
O, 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 czekajcie, mamy tu jakieś pole? Mamy. Tylko trzeba ustawić roślinę na inną. Zjadę, bo zaraz walnie. Ustawimy sobie e, e, ustaw roślinę, gdzie to było? Mm, mm, mm. Wzrost zebrane, o. I może bym kupił od razu w sumie. Dobra, siadamy sobie. Przetepam się przez wszystkie oczywiście, jak to ja. Ile mamy tego odcineczka? piętnaście minut i tam się... O Jezu, będzie długi odcinek dzisiaj. E, ogólnie troszkę teraz miało być te daily, ale problemy mam prywatne i, i z tego powodu no na razie sobie jednak daruję, dopóki nie pogarniam tego, co mam poogarniać, bo siedzi mi to mocno na bani, ale mniejsza. Pewnie dużo osób jest na tym filmie, e, które nie zna mnie personalnie, tylko tak wbija na ten odcinek sobie. Na mapie znajdujesz, znajdziesz pola małe, średnie i duże od zero przecinek zero trzy hektara, trzy setne hektara do osiemdziesięciu jeden hektarów. W sumie teraz mogę chudy wyłączyć, jak już ten. Hmm. Gdzie to jest? Zawsze mam problem. O, dobra. E, do, do osiemdziesiąt jeden pięćdziesiąt cztery hektara oraz takie rzeczy jak dwieście dwadzieścia trzy pola, w tym łąki. Multiterrain, gleba trzysta sześćdziesiąt stopni. Ale wiecie, mogłem sobie sprawdzić w sumie na jakimś pługu, ale to nie ma problemu. Kupujemy sobie pług i sprawdzimy sobie na, na pługu, czy jest gleba trzysta sześćdziesiąt, jak to wygląda. E, też są chyba nowe tekstury, ale to zaraz będę o tym czytał. Dobra, odepnę sobie na chwilę. Zrobimy takiego testa. W międzyczasie, e, zróżnicowany, zróżnicowany teren, muszę przyznać rację. Nie ma takich wielkich gór, ale nie jest płasko, więc fajnie. Zmieniono tekstury drzew i liści, to fajne. Nowe tekstury dla pszenicy, jęczmienia, owsa, rzepaku i kukurydzy. E, no są pozmieniane, ale też sobie sami zobaczycie, nie będę teraz biegał. I co jest? No jest, trzysta sześć. W ogóle jest tekstura zmieniona, chyba. E, o, o. No tak trochę dziwnie, ale no nie jest źle. Nowe tekstury dla pól, zmieniono oświetlenie. I tutaj macie oświetlenie wgrane, te właśnie z mapy. Z tego co dobrze pamiętam, właśnie na nim gram. Tylko plus sobie shaderki właśnie załączyłem. Oświetlanko ładne. Czekajcie, sprawdzę czy na pewno te, bo zaraz będzie blamaż, jak to się okaże, że nie te. E, gdzie to jest? O, macie Krajów i Łaźniki, niestandardowe oświetlenie. To jest właśnie te oryginalne z mapy. Yy, dodano suszoną kukurydzę.
Yy, nowe tekstury farb, farby gruntowej? W sumie czterdzieści jeden tekstur. A, chodzi o... Już wam mówię, o co chodzi. Chodzi o malowanie, budowę, e, kształtowanie terenu, malowanie... No, patrzcie, ile macie tekstur. Do wyboru, czterdzieści jeden tekstur jest do wyboru. No nie dziwię się, że ta mapa ma taki klimat, jak oni, kurde, właśnie tutaj czterdzieści tekstur do samego malowania macie. A roślin mamy dodanych więcej? Foliarzy chyba jakoś tu są te... No troszkę jest. O, te kwiatki są właśnie z Krajowa. E, no ale fajnie, fajnie. Zmieni- to było wsparcie systemu obornika, B G A w Łaźnikach, e, wiele punktów sprzedaży zboża, punkty sprzedaży produktów, punkty sprzedaży drewna, punkty sprzedaży bel, stacja benzynowa, punkt sprzedaży mleka, możliwość uzupełnienia wodą zestawu rzek i hydrantów, to bardzo fajne. Punkt skupu gnojowicy, stacja wapnowania, handlarz zwierzętami, autentyczne tablice rejestracyjne, możliwość zakupu gruntów rolnych we wsi, yy, kolekcje, chyba właśnie te znajdźki. Mam nadzieję, że mapa Ci się spodoba, życzę miłej gry. A dziękujemy, dziękujemy, wszyscy chyba, mam nadzieję. E, no mapa fajna, takie <laughs> trochę pogmatwanie z tym było na dzisiejszym odcinku, ale mam nadzieję, że, że coś tam wam pokazałem, zachęciłem was do przetestowania tej mapy samemu. Dobra, ja się z wami żegnam, do następnego odcinka, cześć i pa, pa, siemaneczko.